Opowiem wam historię o pewnym chłopcu. To był zwykły chłopiec. Zwykły wzrost, zwykła waga. Tylko oczy miał niezwykle niebieskie. Te oczy miał po mamie. Nie, to nie znaczy, że zabrał jej niebieskie oczy. Po prostu gdy się urodził, jego oczy już wtedy były tak niezwykle niebieskie, jak oczy jego mamy. Dlatego mówi się, ma oczy po mamie. I właśnie z takimi powiedzeniami nasz chłopiec ma problemy. Nie zawsze je rozumie. Oprócz niezwykłych oczu, nasz chłopiec ma coś jeszcze niezwykłego. Dwie niezwykłe literki, które zapisane były w jego serduszku. Te litery to Z, A. Zespół Aspergera. Te niezwykłe litery zapisane na zawsze w sercu naszego chłopca. To właśnie one są powodem nierozumienia różnych powiedzeń, takich jak to z oczami. Niezwykłe litery sprawiły jednak, że chłopiec ma niesamowitą pamięć. On zna na pamięć wszystkie znaki drogowe, potrafi je rysować godzinami. Te niezwykłe litery sprawiły, że nasz chłopiec ma w głowie GPS. Nie, to nie tak. On po prostu doskonale zapamiętał wszystkie trasy, jakimi przejeżdżał.
Aby wyruszyć z domu do Piaseczna, skręć w prawo w ulicę Poniatowskiego. Na pierwszym rondzie jedź prosto, na następnym zjedź z ronda na drugim zjeździe w drogę wojewódzką 858. Na kolejnym rondzie pierwszy zjazd w ulicę Stanisława Moniuszki.
Jednak nie wszyscy doceniali ten niezwykły talent. Opowiadanie o trasach śmieszyło dzieci. Często specjalnie zadawały mu różne pytania, a gdy on odpowiadał, śmiały się i brzydko go nazywały. Wtedy chłopiec stawał się bardzo smutny. Dzięki mocy literek nasz chłopiec umiał już czytać, gdy miał 4 lata. Teraz czyta najszybciej i najładniej z całej klasy. Z matematyką jest jednak inaczej. On jej nienawidzi.
Jeśli Kasia ma 14 lat... Nie, ona ma 15! Nie rozumiem! Od czego zacząć? To jest głupie!
Zespół Aspergera daje wyjątkowość. Czasem to wyjątkowe zdolności takie jak doskonała pamięć lub bardzo wczesna nauka czytania, ale czasem to też wyjątkowe problemy. Nierozumienie powiedzeń czy ironii lub trudności w kontrolowaniu emocji, a także samotność. Wspieraj. Bądź cierpliwy. Nie oceniaj. Zespół Aspergera określa się potocznie jako lekką odmianę autyzmu. Autyzm diagnozowany jest u coraz większej liczby dzieci i dorosłych. Krótka historia przedstawiona w filmie jest jedną z wielu historii, jakie dzieją się na co dzień w życiu dzieci z zespołem Aspergera. Każda jest inna. Pamiętaj, wspieraj, bądź cierpliwy, nie oceniaj.